Halo? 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 No i co? Zbieracie?
A ja! Cześć!
No.
To jaki ładny. Cześć.
Cześć!
Sam jesteś?
Co?
Sam?
No, sam.
Nie? No miałeś jechać.
No i halo!
No nie.
Halo, halo. <laughs>
Andrzej, przez chwilę jakiego ładnego prawnika.
Tak? No ja chodzę i nie mam szczęścia do prawdziwków.
Jakiego Rysiek znalazł. Pokaż. Ładnie ona spodzie. Ale śliczny.
No.
No.
Jak malowany.
Taki duży.
To na spodzie.
Większy niż tamten.
No. No to?
No, jest. No.
O. No, no.
Ładny.
Patrz, a to prawdziwek. Ten chyba też.
Prawdziwy. No i Andrzej znalazł. I kozaka. Ja też małego kozaka.
Co to jest? Kozak, no nie?
To to kurwa.
Podgrzybek.
Pod grzybem.
No zobacz, od razu fiolet masz pod
Pod grzyby.
No to pod grzybem.
spodem. Halo!
To to nie.
No tutaj mogą być i grzyby i...
No co, myśmy też tak trafili, to trochę od razu było z tego.
O, no też mam.
A,
A długo jesteście?
nie wiem, o której. Pół do dwunastej myśmy przyjechali. Godzinę po was może.
Gdzie samochód postawiłem?
No widziałem. Twój, ale, ale pojechałem dalej. Bo no, nie, nie będę cię zastawiał. Halo?
O, i mam podgrzybkę, patrz.
Jak po grudzie, tu ktoś zbiera.
Grzyb jest prawdziwy.
No, ktoś zbiera, a ktoś obserwuje. Ja to jestem wolnym obserwatorem.
Dzień dobry.
Jak idzie zbieranie?
Jestem, jestem wolnym obserwatorem.
Tak jest.
No.
Nie, to. Dobry. O, taki ładny.
Dzień dobry, cześć.
O, ty.
O, super.
No.
No, mówię, że on za szybko biega, ja za nim nie mogę zdążyć.
No, zdzika tak, zdzika to się rozpędzi.
Daj spokój.
A tu o, jaki ładny. Też.
O, gdzie o tutaj?
No.
Super.
No.
Nie?
Widzisz?
Mówiłam ci, za szybko biegasz.
Widzisz?
Za szybko, dziko to chodzi, chodzi, a to trzeba pomału.
No. Bo ja obserwator jestem.
Nie, chodź, biega, nie chodzi.
<laughs>
Ja za nim nie mogę nadążyć.
No. Pomału. Chodźcie tam na górę, na te pola. O, zobacz.